Hej, jestem Natek. Witam was w mojej krainie Nataland.
Okej, Natek, to co dzisiaj robimy?
Układamy.
Układamy. Super.
Ale dzisiaj tym razem jakiś większy.
Większy?
No.
A co takiego dzisiaj będziemy robić?
A pokażę króliczą farmę.
Króliczą farmę. Układałaś już to?
No.
Ale rozebraliśmy to, nie?
No tak.
Żeby dzieciakom pokazać,
No tak.
jak się układa zestaw.
Tak, no. Bo ja chyba go dostałam jakoś, nie wiem, chyba dawno temu, nie.
No, chyba tak. Raczej to było dawno. Dobra, słoneczko, słuchaj. Teraz gdzie są nasze klocki? Pokaż, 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 pokaż.
Tutaj.
<gasps> Wow!
Ale w tym będzie ząbek z mieczem.
Tutaj, a co on robi?
No ale mamy jakiegoś farmera.
Farmera króliczego. Dobrze, pokaż nam. Odwróć książeczkę. Dla wszystkich dzieci i nie tylko. O, zobaczymy. Uwaga. Więc co my tu mamy? Tak, tu mamy, co tu jest?
To jest domek.
Domek, tak?
Ale tutaj są króliki jakieś.
Okej, a ten jeden to kto? To ten z niebieskim hełmem? Ten, co ma hełm niebieski.
O ten?
No, z marchewką.
Nie, to jest farmer. On ma włosy.
Przepraszam. Widzisz, jak ja się znam? Ty się znasz, a nie ja. A czemu zombiak ukryty jest tutaj gdzieś z boku? Co on robi?
Bo to jest kopalnia.
I co on robi w tej kopalni?
Ale patrz, wybucha.
No wybucha ta kopalnia, tak? Co to wybucha?
Element, bo TNT.
A,
No widzisz?
no widzisz, musisz mnie dużo jeszcze nauczyć. To co, układamy?
Tak.
Dobra.
Otwieramy.
Na stronie pierwszej, tak?
O, farmer ten. Ale kilof!
Okej. I kilof będzie. Dobra. No to szukamy. No i dobra. Tadam! Mamy go.
Zombie.
Teraz co, zombiaka? Okej. No to szukaj.
O, fioletowe spodnie.
Dobra.
Ale, o, miecz. Miecz będzie głowa.
Mamy już.
No.
A głowa gdzie?
A ja znajdę. To po prostu, o.
Mam go.
O, dzięki.
<laughs> Tadam! Mamy zombiaka.
O, składam diament!
Dawaj go!
Mamy diament?
Tak.
Super, odkładamy go.
No.
I następna strona.
Ej, ej.
Ok. I następna strona. Teraz?
TNT.
Dobra, to poczekaj. To budujemy teraz TNT. Co do tego potrzebujemy?
Dobra, <gasps> mamy włoski.
Napis TNT 2. Ok.
Dobra, ja mam TNT.
Ok.
<gasps> O, zajączek. Potrzebujemy jeden taki, jeden taki, jeden taki, jeden taki.
Słodziak. Który?
No ten. A patrz, ile elementów.
Pokażmy.
Wszystkie czarne.
Ok.
To jest wszystkie czarne.
Zbierzemy.
Tak.
Mamy wszystko. Składamy. Jest królik.
O, taki słodki.
Nazwij go jakoś.
Może po angielsku rabbit.
Ok. Świetnie.
Ty, mamy dwa rabbity.
Tak, mamy dwa rabity. Ty, słuchaj, a co wiesz o królikach?
No wiem wszystko.
A co wiesz?
No wiem, że króliki jedzą trawę.
Dobra, lecimy dalej. Mamy króliki.
No.
Dobra, co teraz?
<gasps> Zaczynam budowlę.
Tak jest. Okej. Zaczynamy budowlę.
Bo wiesz, jak układałem z tego jakąś farmę, to zrobiłem takie zagrodę króliczków wtedy.
Tak?
No.
Ale to z tych twoich takich...
I były takie otwierane drzwiczki były.
Ale to jest z tych takich klocków Minecrafta uniwersalnych, tak?
Od tych.
Z tych zrobiłeś?
Tak, bo tak można też.
Też? Aha, czyli z takiego Minecrafta można też sobie co innego zbudować?
Tak, można.
Okej.
A nawet z łóżka można wymienić na inne. Na inną pościel.
Aha. Aha.
Patrz, a to musi być o tak. O nie. Teraz musimy z drugiego takiego głosu. A, pamiętasz ten taki crafting, że z tym, gdzie był ten Steve na pustyni? To był ten crafting, nie?
Taki sam?
No. To jest taki sam.
Okej.
W każdym zestawie crafting wygląda tak samo. Ej, my jesteśmy na 10.
Już zrobiliśmy 10.
Tak, a teraz jesteśmy na tej.
Na 11. I co jest na 11?
I jest taka.
2 razy taka podstawka na ile pinów? Raz, dwa, trzy. Na 8. Policz piny. No to policz, ile jest tych pinów w rządku.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
No to na 8 pinów.
No to faktycznie.
No. Mamy. Następna strona.
Jesteśmy na tej.
I potrzebujemy jeden na środku.
Jeden. Czyli taki.
Będzie tutaj. O tak. Ok.
Uuu. Zobacz.
No widzę. 4 słupki beżowe i takie.
Nie lubię tych słupków.
Ja też ciężko je znaleźć, nie? Szukamy. Mamy 8 kółeczek tych i 4 słupki.
Dobra, składamy.
Tak jest. Będziesz wiedział, gdzie postawić?
Tak, ale...
To mamy tak. O takie słupki 4 trzeba zbudować.
A to jest jedno złożyłaś.
No tak. Mhm.
Mam nadzieję, że nie będzie znowu tych słupek.
Ale one to są też potrzebne, zobacz. Czasami inaczej się nie da jakiegoś elementu zrobić, tylko słupek.
A to jest ostatni.
Mhm.
O, tak.
Mamy to?
Patrz, na jakiej jesteśmy daleko.
14 strona. Ok.
Ale patrz, tu.
I teraz chyba potrzebujemy 3 czarnych klocków.
Patrz!
Czyli teraz już co kończymy? Tutaj jeden długi, tu. No i teraz co? Kolejna strona to ile zbieramy?
I pochodnia.
I pochodnie będziemy teraz budować. A po co jest Minecraftowi pochownia? Co?
Jest.
No ale po co?
Na przykład jest w kopalni ciemno, nie? Albo w nocy. To jest potrzebna.
I kto tam nią tą latarnią świeci?
Ale ona nie świeci. Ale ona nie świeci. A jak się ją postawi, to tylko świeci.
Aha, okej. Potrzebujemy tak.
Drzwiczki. No do farmy.
A to nie, to chyba jak... To furtka jakaś z drzwiczkami, tak?
To do tego!
Okej.
Ej!
Tutaj wejście będzie. A co to w ogóle za pomieszczenie jest?
O to?
Ty, to może jest
Które?
domek królika, co?
O to?
No?
No chyba. I teraz poznajesz?
Pokaż.
O.
Pokaż. Eleganckie. Dobra, mamy drzwiczki.
I montujemy chyba jak to? <gasps> Montujemy o tak.
Teraz co robimy? Tego królika chyba, co?
No chyba. <gasps> On jest cały. Go chyba budujemy go całego.
No. To tutaj, tam gdzie jest to zielone, to pewnie ogródek królika, a tutaj jest jego dom, wiesz?
Nie, on tu mieszka.
Tu?
Tak, a tutaj mieszka ten farmer.
A, okej, czaję.
<gasps> O nie, patrzę na jakim jesteśmy.
Na stronie 33.
No, ale jesteśmy daleko, nie?
No.
Dobra.
To teraz która strona?
Jesteśmy na tej.
34.
No wystąpiliśmy wtedy, nie?
Tak, no. Dobra, to co teraz robimy? Szukamy Dwa razy taki po ile pinów? Chyba 8, nie? Wąski, wysoki po 8 pinów.
Nie taki. O taki.
Okej, to dwa takie. Git. Git.
Dobra.
Słuchajcie, dzieci, tutaj jest mistrz świata po prostu w układaniu tego Minecrafta. Ja to nie wiem, jak on to robi. Mega szybko. Następna strona. Lecimy z koksem. Ło. Teraz mamy, a moi drodzy, mamy dwa razy mały, sterczący, taki wysoki na 2 piny i szeroki na 6 pinów. Podwójnych. Czekaj.
Czekaj, czy to się robi tak? Patrz. Tutaj i tu.
Ja wiem, bo trzeba dwa razy, taka, 4 takie znaleźć trzeba sterczące.
No.
To ja Ci już szukam. Ok. 4, 4, tak? Dobra. Proszę, tak. I z drugiej strony. Mhm. Waga, pomoc przybywa. Mamy to.
Tak.
Następna strona.
Mamy to.
Dobra. Czyli mamy królika.
O, mamy trójkę!
Mamy trójkę i jedziemy do końca. Słuchajcie, teraz będzie cała w ogóle takie chyba gospodarstwo tego królika.
Chyba.
No. Dobra. No to działamy szybko.
Tak.
Jak to Natek robi ekspresem. Dla ciebie bułka z masłem. Ręce do góry, niech walą się mury. Ręce do góry. Podnoś ręce. Poddaj się. <laughs>
O, patrz.
No, lecimy dalej.
No.
Ciap, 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 ciap. Jeden brązowy na 4 piny. Jeden brązowy na 6. Niebieski i zielony. Git. Okej. Zielony jest. Proszę. Zielony. Niebieski na 4 piny. Jest. Proszę. Tak. Ten?
Tak.
Oho, sorry. Dobra. Na 4 piny, na 8 pinów mamy. Na 4 piny mamy. Proszę.
76. Kolejny element budowli. Kochani, to już naprawdę się dzieje. Jesteśmy blisko końca. Za chwilę zobaczymy, jak wygląda zestaw Królicza Farma. W całości, kompletny. Obejrzymy go od góry do dołu, z każdej strony. Natek zaraz dla Was zbuduje wszystko i będziemy wszystko widzieć. Proszę bardzo, tutaj Natek buduje, a my sobie zaglądamy. Zobaczcie. Do środka jest latarnia, jest crafting. Tak, tutaj mamy tą spiżarnię, kosz na miecze, tak? Kwiatki rosną. Ciekawe, po co są te zawiasy, ale dowiemy się wkrótce.
O, tak mało, nie? Mało.
No, lecisz jak błyskawica.
Uuu.
Gdzie jesteśmy?
Na tej.
Pokaż. Grubo. No i co, już prawie wszystko tutaj jest, tak? Kombinujemy, kombinujemy.
Tak.
I gdzie to mocujemy? Pokażmy teraz wszystkim dzieciom.
O tutaj. I patrz.
To jakaś będzie... Co to jest takiego?
Nie wiem.
Dowiemy się chyba zaraz, co? Dobra, budujemy dalej.
Tak.
Dobra, teraz co?
Uuu.
Ole, mamy teraz małych gadżetów. Szukamy. Dobra, teraz tak. To mamy brązowy. Brązowy mamy? Tak? Taki długi? Tak.
I tutaj hop.
Mamy to?
Tak.
Pokaż. Ale to jest sprytna po prostu konstrukcja. Ciekawe, do czego to będzie. Czadowe.
Okej. I co dalej? Końcóweczka.
Tak.
Uwaga. Odliczamy, normalnie odliczamy, bo to jest już prawie finał. Robimy kwiatka, tak? A tutaj majstrujesz to. A, siedzi?
Tak.
Dobra, jest. Kwiatek. O, zostały nam same drobiazgi. Dobra. No. Okej. To w inne miejsce, nie?
A zaraz chyba będą marchewki.
A, okej. Już? I dwa takie. Tutaj. Tutaj na dole. Tak jest. I następna strona, nie? Okej. I teraz robimy tak. Proszę bardzo. O, to takie słoneczniki będą. Jest? Jest.
Tak.
Dobra, montujemy. Jest. Mamy piękne słoneczniki. Śliczne. Dobra. Ok. I zostaje następna strona. Słuchajcie, to naprawdę jest już koniec. Finał. Dobra, marchewki. Dziabiemy marchewki. Marchewki trafią do kosza. Z tego, co widzę. Prawda? O, tutaj proszę bardzo.
Jeden tutaj.
Jeden gdzie?
Tutaj.
Ok. I druga marchewka. Ślicznie.
I królicki.
Uwaga, ustawiamy króliczą farmę. Ustawiamy. Jak ma wyglądać?
A co tam?
No.
A co tam postawiłeś? Tam?
No tylko zdjęłam na dół, no. Królicza farma. Ustawiamy wszystko. Tak, jak ma być.
Patrz.
O, ale słodki. Dobra, będziemy zaraz pokazywać. O, gapek.
<laughs>
Dobra, ustawiamy. Gdzie TNT stoi? Gdzie stoi TNT? A, bo najpierw króliczki, tak? Dobra.
TNT stoi jakby chyba tu. TNT sobie odstawimy na bok.
Tak. Gdzie nasi żołnierze stoją? To postaw.
Tutaj TNT.
Tu diament. Ok. Diament tutaj. Dobra. Gdzie stoją żołnierze?
Tutaj.
Zombiak.
Nie. Tu on. Tu.
Dobra. I zombiak.
I zombiak.
I TNT.
I tak, no.
Ok.
Jest, ej.
Mamy gotowy zestaw. Królicza farma. Proszę bardzo. Króliczek, króliczy domek, słoneczniki. Obracamy, obracamy. Piękny salon. Tak. Od tyłu wejście. Mamy tam, tak jak mówiłam już, crafting, lampkę, marchewki, kwiatki. Mamy brykającego króliczka. Pokażmy to. Tak? Brykający...
O, taki dziki ten królik. To czekaj, przodem może pokażemy.
Ja wiem, o.
O, pokażemy przodem. Przodem, jak skacze nasz królik. Ale śliczny, dobra. Słodziak jest. Tu proszę bardzo, drzwiczki od króliczej farmy.
I TNT?
Otwierają się. I na koniec, słuchajcie, to jest ten moment. Uwaga. Zombiak skrada się do królika i nagle ła! Pokonaliśmy!
Jeżeli Ci się podobało, zostaw fijalka w górę i subskrybuj mój kanał.
I subskrybuj.